W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak zmienili się aktorzy serialu Ranczo. Ilona Ostrowska, polska aktorka filmowa i teatralna, grająca Lucy Wilską w serialu Ranczo. Cezary Żak zagrał w Ranczu podwójną rolę wójta i księdza. W finałowym odcinku byli już prezydentem i biskupem. Wioletta Arlak, aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, grała w serialu Ranczo Halinę Kozioł. Artur Barciś grał w serialu postać Arkadiusza Czerepacha. Marta Chodorowska grała barwną postać Klaudii, córki Pawła Kozioła. Piotr Pręgowski, serialowy Patryk Pietrek. Bogdan Kalus kreował postać Tadeusza Hadziuka. Sylwester Maciejewski wcielał się w Macieja Solejuka. Marta Lipińska zagrała w serialu Michałową. Katarzyna Żak grała w serialu Kazimierę Solejuk. Dorota Nowakowska, serialowa Celina Hadziuk. Grzegorz Wąs w serialu grał Andrzeja Więcławskiego. Dorota Chotecka, serialowa Krystyna Więcławska. Wojciech Wysocki w serialu grał postać doktora Wezuła. Beata Olga Kowalska grała żonę doktora Wezuła. Grażyna Zielińska grała babkę zielarkę. Ewa Kuryło w serialu jako Wiesława Oleś, dyrektorka szkoły. Piotr Ligenza grał w serialu Fabiana Dudę. Magdalena Kuta wcielała się w postać księgowej Leokadii Paciorek, później Czerepach.
Magdalena Waligórska grała postać Wioletki. Arkadiusz Nader grał posterunkowego Staśka. Bartłomiej Kasprzykowski grał księdza Roberta. Mateusz Rusin kreował postać księdza Macieja. Jacek Kawalec grał w serialu postać Tomasza Witebskiego. Kto według ciebie najładniej się starzeje?